Witam w kolejnym filmie. Jak słychać po głosie, nadal tak sobie. Natomiast <clears throat> robię przeglądy i namierzyłam na przykład ten zapach Aleksandria. Dziś mam jeszcze drugi zapach tej marki. To znaczy u marce Aleksandria generalnie może nie jest jakoś dużo, ale może nie na polskim YouTubie, ale myślę, że jest. Tu mamy tą markę Derbe. Tu akurat wokół kwiatu wiśni. I zapach. Myślę, że o tym kwiecie wiśni raczej <laughs> może nikt nie mówił, może mało kto mówił. Natomiast właśnie tu wybrałam takie zapachy, które gdzieś tam namierzyłam. Można wybrać w ramach serii flakonik, raz, dwa, trzy flakonik, flakoniki, albo w ramach cyklu recenzje perfumowe. Co z tego typowo omówię w formie recenzji. Tu jest zapach, myślę, że o nim raczej nikt nie mówił. To jest taka ogromna ciekawostka, Voyage à Nantes. To jest w ogóle zapach El Parfum, który do końca nie pamiętam. On ma jakieś mało nut. I to był taki zapach na zamówienie, nie wiem, czy regionu gdzieś chyba we Francji, czy jakiegoś miasta. To Nantes to chyba może miasto, nie wiem, jakaś nazwa miasta. W każdym razie to był taki zamysł i to było stworzone właśnie jako taki jakiś tam zapach limitowany, nielimitowany. Na chwilę odłożę telefon, ponieważ chciałabym je tutaj otworzyć, pokazać. Ja się kiedyś zdecydowałam na ten zapach Nantes. Kolega go sprowadzał chyba dla siebie, dla kilku osób, dla siebie, dla naszej koleżanki, dla mnie, nie wiem, czy dla trzech osób, czy dla czterech. I perfumiarzem jest mój ulubiony perfumiarz, czyli Bertrand Duchaufour. Tutaj z tyłu widzę, że są podane w ogóle nuty. <clears throat> Nie wiem, czy tutaj nie ma więcej niż ogólnie było podawane. Mało było informacji. Pokazywałam jakieś informacje, jakie udało mi się wówczas znaleźć, chyba jeszcze przed zakupem. No właśnie mało informacji, prawie nic. Taki dosyć ciekawy flakonik. Trochę mi coś przypomina z flakonów Comme des Garçons. No i właśnie mamy Bertrand Duchaufour. Co my tu mamy? <laughs> Na ile to szybko ogarnę. A grunt to coś z cytrusami. Jak dobrze kojarzę. Paczula, sandałowiec, rum. Tylko to jest dużo więcej nut niż my chyba wtedy znaliśmy przed zakupem, nie wiem. Pamiętam, że było bardzo mało nut. Wiem, że był jakiś wypiek, jakiś z tego chyba regionu, czy coś takiego.
Tu widzę, że jest paczula, wetiweria, sandałowy, jest to, mamy jakąś bazę. Mamy w sercu mamy róże. Nie wiem, w otwarciu chyba właśnie te coś tam świeże cytrusy. Czegoś tak, tu widzę jeszcze magnolia. O Boże, nie umiem tak telefonu trzymać. Nie wiem, szczerze mówiąc. Jestem już chora i nieprzytomna. Może po angielsku trzeba było. Pink. O, citrus, czyli dobrze powiedziałam. Lekko rum, sandałowy, paczula, like, jakiś kwiat. Tam coś był, jakiś dziwny kwiat chyba, jak dobrze pamiętam. I tutaj jeszcze... Tutaj coś zrozumiałam, że głosowali za Bertrand Duchaufour. No trzeba to jakoś przetłumaczyć jeszcze. O, trochę tam z francuskiego zrozumiałam, trochę z angielskiego. Natomiast nie potrafię coś trzymać dzisiaj telefonu nieruchomo, bo jestem osłabiona, więc wszystko się trzęsie. Szukam, ponieważ coś tu jeszcze było. A, ten pink peppercorn. Idę szukać po angielsku, po francusku co było. Jakaś energia. Coś z różą. Trzeba sprawdzić peppercorn. Coś różowy, różowy pieprz? To ciekawe. <clears throat> No pepper to pieprz, ale nie wiedziałam, że się mówi peppercorn. Także w ramach perfumowek to pierwszy, ten lepszy. W ramach tego, że robię porządki i przeglądy i różne, inaczej sobie to rozlokowuję. Przeglądy, nie przeglądy i tak dalej. No to właśnie to można. <clears throat> Rozpakuję teraz ten kwiat wiśni. Mam kilka flakoników z tej marki. Bardzo ładne zresztą flakoniki. Tak wygląda. I raczej tej marce mało kto mówił. Może nikt nie mówił, może ktoś mówił. Natomiast w przypadku niektórych marek, do tego zapachu Nant, no to ja tak mogę mówić, że raczej mało prawdopodobnie, że ktoś powiedział na polskim YouTubie. Tylko moje słowa <clears throat> w tej kwestii są przemyślane. Nie są tak po prostu, a pochwalę się, że mówię o czymś nieznanym.
Naiwnie wierząc, że nikt o tym nie mówił, albo świadomie wmawiając to sobie. A z drugiej strony właśnie mamy taką sytuację jak ja, czyli osobę, która przez, nie wiem, dajmy na to 16 lat ogromnego perfumoholizmu, większość czasu, jakieś 14-15 pewnie w niszy. Ogrom poznanych zapachów, ogrom zapachów miałam, mam, no styczność ogromna, próbki, dekanty, ogrom flakonów, składniki, tworzenia, już bardzo wiele stworzonych zapachów, praca ze składnikami. I przede wszystkim ogrom poznanych zapachów, co daje ogromne możliwości porównawcze, skojarzeniowe, oceniające. Jeszcze wtedy po prostu dochodzi też taka kwestia, że pojawia się, mam wrażenie, jednak większy obiektywizm. Człowiek zapoznawszy się z taką ilością zapachów, czy z taką ilością składników, czy pracując z taką ilością składników, tworząc i tak dalej, no, prawda jest taka, że ma szerszy pogląd. Potrafi na pewno spojrzeć już po prostu obiektywnie. Ja potrafię zapach oceniać obiektywnie, jakkolwiek dziwnie to brzmi. Tak oceniałam zapachy z różnych konkursów perfumiarskich. Czyli oceniałam, czy zapach jest dobrze zrobiony i tak dalej, nawet jeżeli to nie są moje klimaty. Czyli to nie jest takie patrzenie, a to nie, bo to taka nuta i tak dalej, a to nie, bo to nie dla mnie, tylko po prostu obiektywne ocenienie efektu, zamysłu, realizacji, pracy. Na przykład kolega perfumowy, jak mi napisał, czy może wysłać do mnie zapach swój i napisał, żebym oceniła, że chciałby się dowiedzieć, co o nim sądzę i nawet określił to, że jako opinia fachowca. To bardzo miłe. I właśnie sprawdzałam już ten zapach. Ja go zapomniałam na nasz wyjazd, ale tak jak mówię, mówiłam koledze, że niestety tak naszykowałam, że nie zabrałam, ale że sprawdzę po powrocie. I testowałam już. I relacjonowałam mu. Później dosłał mi nuty, bo właściwie ustalaliśmy, że nuty później. Żeby nie było jakiegoś sugerowania się i tak dalej. I to nie do końca zapach dla mnie, ale zapach jest świetnie zrobiony. Jest świetnie zrobiony. <clears throat> I można tak do tego podejść. Ja go na przykład widzę bardziej na skórze męskiej. <clears throat> Dla mnie pewne rzeczy nie bardzo, bo to nie moje klimaty, ale nie mogę powiedzieć złego słowa o tym zapachu, bo jest świetny, bo jest naprawdę świetnie zrobiony. Całość zapachu, jego parametry, wszystko, no naprawdę świetne. Pokazuję trzeci flakonik do wyboru. Tak wygląda. Mam jeszcze drugi, ale nie wiem, gdzie go mam. No, po przeprowadzce. Przeprowadziliśmy się ile już?
Ponad 2,5 roku temu. Ponad. Cóż, nie namierzyłam pewnych rzeczy. No, po przeprowadzce było pełno tych pudeł, rozpakowywałam, był złożony cały ten system szaf, no i po prostu rozlokowywałam w półkach, szufladach. <clears throat> Może jest tak, że przeoczyłam rozlokowując, bo raczej chyba wszystko rozpakowane. Znaczy, są pewne rzeczy nierozpakowane, ale tak celowo odłożone gdzieś. W każdym razie flakony wszystkie raczej rozpakowałam, no i nie kojarzę na przykład Centauri. Może go rozpakowywałam i się nie skoncentrowałam. Nie mogę go namierzyć. Tak samo wydaje mi się, że ten drugi Aleksandra gdzieś widziałam, ale gdzie? Na przykład z tego, co kojarzę, w tej marce jest na przykład zapach w stylu... A, z Aleksandra kiedyś opowiadałam o śliwce i naprawdę bardzo blisko jej do Toma Forda śliwki japońskiej. I w tej marce jest też coś, zapach w stylu Lune Feline, z tego co wiem. No dobrze, w każdym razie <clears throat> marka jest z tego co kojarzę w Stanach i w Anglii. Do wyboru dam jeszcze zapach, gdzie nie należy się obawiać nazwy. Zapach, o którym wielokrotnie opowiadałam, zapach marki Durga, amerykańska marka niszowa, gdzie z tego co kojarzę małżeństwo <clears throat> tworzy cały koncept, kobieta tworzy tą szatę graficzną, flakony i tak dalej, a mężczyzna tworzy zapachy. Notorious Oud. Poznałam kiedyś na naszych fenomenalnych, najdłuższych wakacjach. Miałam wtedy próbkowo z Musen Bar. Używałam na takie letnie wieczory, nawet na takie właśnie noce na plaży i w ogóle. Nawet na nasze <laughs> jedyne w życiu raz nocowanie na plaży. Bardzo chciałam obudzić się rano, zobaczyć wschód na plaży. No i w najcieplejszą noc na tych bardzo długich wakacjach tak zrobiliśmy, że poszliśmy na plażę, zabraliśmy jakieś koce, nie koce. No ale tam nad ranem już się przetransportowaliśmy do pokoju. Ale dosyć długo byliśmy. Takie przysypianie, nieprzysypianie, zachód słońca, wschód słońca. Tak, zobaczyliśmy wschód i poszliśmy, <laughs> przetransportowaliśmy się do pokoju spać, odsypiać. No i właśnie towarzyszył mi wtedy, pamiętam doskonale, właśnie Notorious Oud. Także sentyment. Teraz jak wącham tą mizerę, on ma trudność i niektórzy wskazują pewną trudność, której ja wtedy nie odbierałam, nie odczuwałam. Nie było tej trudności. Bardzo lubię ten zapach. Miałam też taki mały flakonik, to jest większy. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o ten zapach, On taką egzotykę drzewną miał i taki trochę motyw piekarni nocą, taki niuans. Ja nawet już wiem, jakiego typu składniki to, ale wtedy jeszcze nie wiedziałam. W każdym razie coś takiego też czuję w pewnym zapachu Musk Milano, Kintsugi. Kiedyś opowiadałam, też mam flakonik. I właśnie jeżeli chodzi o te Notorious Oud, one nie miały na mnie wtedy takiej trudności. To była taka egzotyka drzewna, ale teraz jak powąchałam, to trochę takiego przybrudzenia jest, ale takiego jeszcze nieproblematycznego, przynajmniej dla mnie, ale zdaję sobie sprawę, że jak ktoś w ogóle nie ma do czynienia z jakimiś tam przebrudzeniami w perfumach, to może to stanowić problem w odbiorze trochę.